Эй, горнист, бросай самокрутку, будет гренадерам спать. Дуди в свою дудку побудку, скоро нам в поход выступать. Эй, гренадеры, застягай мундиры, проверь затворы, расправляй усы. Только бы пуля да буря непогода с дуру не попортила нашей красы. Эй, гренадеры, отставить разговоры, запевала нашу запевай. И не щадя глоток, и не жалея пяток, в направлении Парижа выступай. Все ближе и ближе мы к городу Парижу, до ихнего Версаля уж рукой подать. А ну же, французы, натягивай ритузы, выходи с французскими гостей встречать.
Okej. Cześć, cześć. Wiedeń opanował bunt. Myślę, że śmiało możemy spróbować pójść na Pragę. Praga ma 12 garnizonów. Batalionów w garnizonie mamy 13. Spróbujemy trochę podekspić. Damy odpocząć Polsce, może nas nie zaatakują. Okej. Mamy tym razem swoją lekką artylerię.
Awaiting instructions.
Zobaczymy. Dobrze, zajmiemy się tylko wioska. Żeby się nie sformowały.
We've captured the village.
Okej. Co za misja? No. Nasz zwiad dostrzegł wrogiego żołnierza. Jeśli go schwytamy, będziemy wiedzieć, będziemy znać położenie wrogich oddziałów. Dobrze. Początek tak. Myślimy sobie kawalerię dalej do wiosek, w stronę punktu strategicznego.
Approaching the enemy village.
Tutaj, o, jest tam ta misja. Dobrze, to sobie już sformujemy w klin.
Spotted the location of enemy troops.
A, są i oddziały wroga. Planowałem początkowo pojechać bokiem, pojechać tutaj na strefę
We've captured the village. Yes, sir.
strategiczny sektor, ale możemy i zaatakować bezpośrednio oddziały wroga. Nie ma sprawy.
The enemy opened fire.
Zaraz wykonamy sobie misję.
Volley! All attack! Shoot! Break the enemy line!
Soldiers have gloriously completed the assignment.
O, poznaliśmy. O, dowiedzieliśmy się tyle co nic. Świetnie. Okej, oddziały wroga są słabe. Nie mają żadnych doświadczonych jednostek na szczęście. Podprowadzimy sobie więcej piechoty. Flankę obejdziemy.
Give us whatever orders you have.
Może ci niech zajmą wioskę. Sobie ustawimy już muszkiety. A gdzie nasza artyleria? O, pionierzy. O, oddział Landwery. Spróbujemy ich szybko rozbić, zanim się ogarną. Może uda się bez strzelania. Uda się.
They're running like rats. The enemy has captured the village.
No i dobra. Przejęli nam wioskę. Niestety nie było tutaj sformowanego batalionu. Batalionu, oddziału milicji.
We've spotted the location of enemy troops.
Dobrze, złapiemy ich w trakcie gdzieś marszu. Może się uda. No, udało się.
Enemy troops spotted.
Zawierzę niestety też zdążyli się ustawić.
We've spotted the location of enemy troops.
We are under enemy gunfire! Stick together!
No, 7 straty. Dobrze, spróbujemy zająć sobie wioskę. Oddział ułanów.
The enemy has one squad.
Dobrze, spróbujemy wjechać na plecy oddziału Landwery. Powinniśmy zaraz ich rozbić prosto w ich oficera. Oficera. Podejrzewam, że
Under our control.
dokładnie udało się kolejną wioskę zająć. To nam oczywiście przejęli, zaraz ją odbijemy kawalerią.
Będziemy jeszcze w stanie strzelić. Będziemy, są blisko. Strzelimy kulą najpierw, później załadujemy kartacz. No, dużych strat to nie zrobiło, raptem 3. Ale załadujemy kartacz, powinno być lepiej.
The enemy is not far away.
Niestety przyjęliśmy salwę.
Remains guarding the enemy village.
Start close fight.
No, kartacz załadowany, spróbujemy strzelić kartaczem.
The foe's approaching.
Wow. No oczywiście wróg jest sfortyfikowany, dlatego prawie, prawie nie otrzymał strat.
A guns are at the ready. One squad less.
A udało się wypłoszyć dwa oddziały.
The enemy delivered a blow.
Spróbujemy rozbić. A, ustawili czworobok.
Village is under our control.
A są przeładowanie, to nie będziemy ryzykować. Kartacz misję zrobi. Spróbujemy kulą.
Let's spill their blood. Join the melee. Volley. Enemy is at rifle's firing distance.
No, kula dała trochę lepsze efekty.
Shoot!
The enemy's close now.
Udało się co prawda wypłoszyć,
Get the muskets loaded!
The enemy opened fire.
ale nie jest źle.
The enemy squad flees and
O! Doszli do nas fizylierzy, strzelamy ich jeszcze. Powinni zaraz paść. Ulegli w rozsypkę.
squad have captured the village.
Puścimy oddziały do ataku.
The enemy squad flees and
I wszystkie oddziały wroga pokonane.
Mieliśmy dostać... Nie, jeszcze nie ma awansu. No dobrze. Tutaj już nie stać nas za bardzo na nic polepszyć, nie mamy nawet zasobów ludzkich. Miniemy turę, zobaczymy, co zrobią nasi oponenci. No, jednak atak na Kraków. No, oczywiście Kraków się obronił. Wojska polskie nie są na tyle liczebne, żeby nam zagrozić. Musielibyśmy mieć wyjątkowego pecha, żeby się przebili. Austria pewnie odbije Wiedeń. O. Pakt o nieagresji z Austrią. Niech będzie. Sojusz z Prusami jak najbardziej. No to co, korzystając z tego, że Austria jest dla nas neutralna, tak, możemy polepszyć ten Zewicz ma 5 batalionów. No to już powoli będzie stanowił zagrożenie dla naszych regionów wzmocnionych do 6 batalionów. Ulepszymy sobie Pragę i spróbujemy zająć Wiedeń. Wiedeń jest zbuntowany, ponieważ doszło tam do przewrotu za opcję szpiegowską, o, za sabotowanie sektoru. To jest taka opcja. A, nie tutaj, nie tutaj. O, tu jest Raise a Rebellion, czyli spróbować wywołać powstanie z 40% szans, że się uda, kosztuje to 4000 golda. No i wtedy sektor wypowiada posłuszeństwo danemu narodowi, danemu państwu. Jest biały, tam będą jednostki buntownicze. Teraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. 35 małych oddziałów po 30 ludzi. Takich 35 takich oddziałów jak bronią wioski, tylko że będą zielone bodaj. Dobrze, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z reguły wystarczy rozbić większość z nich, ewentualnie przejąć wioski. O, idą stamtąd. Więc najpewniej będziemy się w okolicy tej wioski bronić.
Ready to serve. Give us whatever orders you have.
Tutaj zajmiemy sobie
Our squad is approaching the enemy village.
w miarę możliwości wioski.
Now the village belongs to us. Awaiting your orders.
40 tysięcy prochu. Możemy to wykorzystać, spróbować. To są nasi pionierzy, to są nasi pionierzy. Spróbujemy może zbudować bunkier. Jeśli znajdziemy wolne miejsce.
We are under enemy gunfire.
Och, tu jest wolne miejsce. Czerwony obszar to jest oczywiście obszar ostrzału, na jakim może działać.
Yes. Advancing against the enemy village.
Może strzelać bunkier. Może wysyłamy tutaj bataliony.
We've captured the village. Awaiting your orders. The infantrymen are dead on their feet.
Tak, są niebiescy jednak nie zieloni. Zieloni będą w Hiszpanii.
We've captured the village.
Oczywiście,
At your faithful service.
no tak, gra postanowiła, że straciliśmy artylerię. A nie, nie straciliśmy, jednak jest. Ustawimy sobie kartacz od razu.
On attack!
No, z racji tego, że wróg idzie tylko stąd, ustawimy od razu formację.
What are your orders, sir?
Możemy jeszcze przejąć kolejną wioskę. O.
We are under enemy gunfire.
Jeszcze nie postawiliśmy wzmocnienia. Jest wzmocnienie. O, jeszcze nam trochę brakuje do zbudowania bunkra.
We've captured the village.
Volley!
Sniper ready.
Bunkier może strzelać. Spróbujemy obrać pierwszego oddziału gwardii królowej.
Straży Narodowej. Mamy resztki tych oddziałów partyzanckich.
The enemy delivered a blow.
No, kawalerią już dobijamy strażaki. Resztki oddziałów przeciwnika. Łuki odrobią trochę straty. Na szczęście zebraliśmy troszeczkę broni. Zaraz nas oddziały naprzód. Zajęliśmy wioskę. Rozbiliśmy chyba większość oddziałów przeciwnika. A nie, tu jeszcze są. Szybko przeładujemy resztę muszkietów. O! Rozbiliśmy główne oddziały wroga. Powstanie zostało stłumione.
Our motherland has been glorified.
O, awans na pułkownika. Będziemy mogli kupić nowe oddziały. Co tu mamy? Szaserzy, grenadierzy. Grenadierzy to jak najbardziej. Jeden oddział szaserów możemy sobie wziąć. Tak, zrezygnujemy oczywiście z Straży Narodowej. Możemy kupić huzarów. Możemy huzarów. I możemy ciężkie działo. No to lekkie wywalimy. Zainwestujemy w ciężkie działo. Będzie miało lepszy zasięg. Tak, brakuje nam surowców, ale mamy sporo złota, możemy sobie pozwolić doinwestować w surowce. No na spokojnie wzmocnimy sobie sektor. No, oczywiście Polska będzie w stanie nam zrobić tutaj małe kuku. Ma 5 oddziałów, więc jest szansa, że uda im się po prostu nas w którymś miejscu przełamać. Ale dobrze. Następną turę zobaczymy w kolejnym odcinku. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie.